Olsztyn odpowie za zbrodnię sprzed 15 lat. Zatrzymano 39-latka warmińsko-mazurskie. 39-latek odpowie za zabójstwo sprzed 15 lat. Policjanci z Komendy Wojewódzkiej w Olsztynie zatrzymali 39-latka podejrzanego o zabójstwo 82-letniej kobiety 15 lat temu. W ustaleniu sprawcy pomogły najnowsze technologie i metody badań laboratorium kryminalistycznego. Mężczyznę zatrzymano na Podkarpaciu, podało w piątek biuro prasowe warmińsko-mazurskiej policji. Jak poinformował rzecznik KWP w Olsztynie aspirant Tomasz Markowski, ta sprawa swój początek miała pod koniec stycznia 2006 rok. W Pielgrzymowie w gminie Kozłowo powiat nidzicki. Wówczas to nieznany sprawca spowodował ciężki uszczerbek na zdrowiu 82-letniej mieszkanki gminy. Kobieta, będąc w domu, doznała wielonarządowych obrażeń wewnętrznych klatki piersiowej i głowy. Wskutek tego zmarła. W tej sprawie 30 stycznia wszczęte zostało śledztwo. W wyniku podjętych wtedy czynności procesowych nie ustalono jednak sprawcy tego czynu i w czerwcu tego samego roku zostało one umorzone ze względu na niewykrycie sprawcy. Do sprawy po latach wrócili policjanci z Wydziału Kryminalnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie. Po ponownej szczegółowej analizie zgromadzonego materiału, zmieniona została kwalifikacja czynu, który w ocenie śledczych wyczerpał znamiona zbrodni zabójstwa. Skrupulatna i intensywna praca policjanta zajmującego się tą sprawą sprawiła, że jako osoba podejrzana o dokonanie zbrodni wytypowany został mężczyzna, który w chwili zdarzenia miał 24 lata. To mieszkaniec tej samej gminy co 82-latka, który był wtedy podejrzany o dokonanie kilku kradzieży z włamaniem w tej okolicy, również w okresie, kiedy do zbrodni doszło. W sprawie tych przestępstw był zatrzymywany i skazany na karę pozbawienia wolności, którą odbył, wyjaśnił Markowski. Bazując na tych ustaleniach, śledczy postanowili o tym, by zgromadzony w czasie zdarzenia materiał dowodowy poddany został w 2020 roku ponownej dokładnej analizie z wykorzystaniem nowoczesnych metod badań, wykonanych przez Pracownię Biologii i Laboratorium Kryminalistycznego KWP w Olsztynie. Następnie w oparciu o uzyskane wyniki porównany został zabezpieczony pierwotnie materiał dowodowy oraz ten pobrany w lipcu 2021 roku od wytypowanego mężczyzny. Wyniki badań potwierdziły, że na jednym z zabezpieczonych wcześniej elementów znajdują się ślady pochodzące od 39-latka.
Fakt, że śledczy wrócili do sprawy sprzed lat i zainteresowali się tym mężczyzną, sprawił, że 39-latek postanowił zniknąć z ich pola widzenia. Zmienił nazwisko i przeniósł się na południe Polski, wyjaśnił rzecznik. Prokurator rejonowy w Nidzicy, który ściśle i aktywnie współpracował z funkcjonariuszami przy tej sprawie, po zapoznaniu się ze zgromadzonym materiałem, na wniosek funkcjonariuszy w poniedziałek podjął umorzone postępowanie i wydał zarządzenie o zatrzymaniu 39-latka. Jeszcze tego samego dnia mężczyzna został zatrzymany na Podkarpaciu. Prokurator rejonowy w Nidzicy przedstawił mu zarzut zabójstwa, za co grozi mu kara od lat 8 lat pozbawienia wolności do dożywotniego pozbawienia wolności. Mężczyzna nie przyznał się do zarzucanego mu czynu. Na wniosek prokuratora rejonowego w Nidzicy tamtejszy sąd podjął decyzję o zastosowaniu wobec zatrzymanego aresztu tymczasowego na okres 3 miesięcy.